Cześć! Dzisiaj będzie na temat produkcji broni palnej w Polsce. A tak konkretnie to um, takie podstawowe informacje, jak uzyskać koncesję na wytwarzanie, obrót materiałami wybuchowymi, bronią i amunicją oraz wyrobami o przeznaczeniu wojskowym lub policyjnym. Wszystkie te działania wymagają zgody urzęd-, urzędnika, w tym wypadku ministra spraw wewnętrznych i administracji, który udzielają w formie koncesji. Koncesję można uzyskać na okres od pięciu do pięćdziesięciu lat. Koncesję udziela się przedsiębiorcy, zarówno osobie fizycznej prowadzącej jednoosobową działalność gospodarczą, jak i spółkom. Jeżeli przedsiębiorca spełnia pewne kryteria. W przypadku spółek te kryteria muszą spełniać dwaj członkowie zarządu albo jeden członek zarządu i jakiś pracownik, który jest jednocześnie prokurentem i pełnomocnikiem. Może być też na przykład jakiś dyrektor techniczny. Jakie to muszą być warunki? Przede wszystkim taka osoba musi ukończyć dwadzieścia jeden lat, musi mieć wykształcenie średnie lub średnie branżowe, mieć pełną zdolność do czynności prawnych, czyli nie może być ubezwłasnowolniona częściowo lub całkowicie, nie wykazuje zaburzeń psychicznych, to musi zostać stwierdzone odpowiednimi badaniami przez lekarza yy, psychiatrę. Yy, taka osoba nie może być skazana prawomocnym wyrokiem za umyślne przestępstwo lub przestępstwo skarbowe, też umyślne, czyli w drugą stronę może być skazana prawomocnym albo nieprawomocnym jakimkolwiek wyrokiem, dopóki nie ma rozstrzygniętej apelacji, a może być też skazana prawomocnie za przestępstwa nieumyślne lub nieumyślne przestępstwa skarbowe. Kolejny warunek to jest taki, że nie może być prowadzone przeciwko niemu postępowanie, czyli nie możesz, postępowanie, które jest prowadzone przeciwko komuś, to jest po otrzymaniu zarzutów, ale też o przestępstwa, tylko przestępstwa umyślne lub umyślne przestępstwa skarbowe. Taka osoba nie może być wpisana do rejestru dłużników niewypłacalnych prowadzonych przez K R S, Krajowy Rejestr Sądowy, ani nie może być wpisana przez, w Krajowym Rejestrze Osób Zadłużonych. Posiada odpowiednie przygotowanie zawodowe, o tym powiem za chwileczkę, a właściwie kurs, bo całe te przygotowanie zawodowe to jest jeden dzień szkolenia. Zapytaliśmy się w Instytucie Łukasiewicza, jak wygląda te przygotowanie zawodowe. Jest to jednodniowe szkolenia, program jest dostępny i wynika z rozporządzenia. Dostęp do tego rozporządzenia jest w artykule pod filmem. Jeżeli chodzi o koszty, to są też, też ustawowe koszty, czyli we wszystkich instytutach, we wszystkich firmach państwowych, które świadczą te szkolenia, cena będzie zawsze taka sama i wynosi ona trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych z groszami brutto, jeśli chodzi o wytwarzanie i obrót. Jeżeli chodzi o tylko sam obrót, to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych. Takie są koszty tego przygotowania zawodowego, które musi każdy członek zarządu lub przedsiębiorca odbyć.
Kursy, czy właściwie przygotowanie zawodowe są organizowane nie tylko przez Instytut Łukasiewicza, ale też przez Instytut Techniczny Wojsk Lotniczych w Warszawie, Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia w Zielonce i Wojskowy Instytut Techniki Inżynieryjnej we Wrocławiu. Żeby uzyskać koncesję, należy spełnić też warunki techniczne i organizacyjne całego przedsiębiorstwa. Zapytaliśmy się Instytutu Łukasiewicza, jak wygląda procedura uzyskiwania takiej opinii, bo jakby warunkiem formalnym koncesji jest to, że przedsiębiorca musi spełniać warunki techniczne i organizacyjne zapewniające prawidłowe wykonywanie działalności gospodarczej określonej w koncesji. I poza tym jeszcze spełnia wymagania techniczne i organizacyjne umożliwiające prowadzenie ewidencji w systemie rejestracji broni. Jeżeli chodzi o to pierwsze, o to zaopiniowanie tych warunków technicznych i organizacyjnych, to Instytut Łukasiewicza świadczy taką usługę. Ona polega na tym, że pracownik Instytutu przyjeżdża do państwa i sprawdza na miejscu, jakie są wymagania. Jest to w rozporządzeniu precyzyjnie opisane, w miarę precyzyjnie opisane i są, trzeba za to zapłacić od czterech tysięcy do sześciu tysięcy złotych plus V A T, w zależności od odległości od Warszawy, bo tam instytut, tam są zatrudnieni pracownicy instytutu. Jeżeli chodzi o spełnianie wymagań technicznych i organizacyjnych związanych z systemem rejestracji broni, to jest taki system, taka nazwijmy to program, ewident, który ewidencjonuje, rejestruje broń, która jest w posiadaniu przedsiębiorców, którzy ją wytwarzają. I tutaj chodzi o właściwie tylko i wyłącznie wymagania techniczne I T do tych, do ewidencjonowania i rejestracji broni w tym systemie. Oddzielną kwestią jest magazynowanie tej wyprodukowanej lub broni, którą się handluje. Jeżeli działalność uwzględnia magazynowanie, to wymaga, czy ma obejmować magazynowanie, to będzie potrzebna jeszcze opinia potwierdzająca, że zapewniasz odpowiednie warunki techniczne i organizacyjne w miejscu planowanej działalności i zaświadczenie potwierdzające, że w miejscu planowanej działalności oraz wykorzystywane urządzenia są zgodne z przepisami sanitarnymi, o ochronie, środ- o ochronie środowiska i ochronie przeciwpożarowej, więc wydają to odpowiednie instytucje: Państwowa Inspekcja Sanitarna, Państwowa Straż Pożarna i Inspekcja Ochrony Środowiska. Oczywiście w związku z um, udzieleniem koncesji um, ministerstwo pobiera opłaty. Nie są one duże, ale warto o nich powiedzieć. Wynoszą sześćset szesnaście złotych. To jest opłata skarbowa za udzielenie koncesji. Trzeba pamiętać o tym, że wysokość opłaty dotyczy jednego zakresu działalności. W przypadku kilku zakresów lub rodzajów działalności, na przykład obrót bronią i amunicją i yy, wyrobami yy, materiałami wybuchowymi czy technologią. To są wszystko osobne zakresy i ta opłata się będzie multiplikowała za każdy ten właśnie zakres działalności. Dodatkowo jest jeszcze opłata skarbowa za, jeśli to jest dodatkowe, opcjonalne opłata skarbowa za, za przyrzeczenie wydania koncesji, czy tak zwaną promesę, czyli to jest albo już opłata skarbowa za koncesję, albo za promesę, przy czym jak się najpierw ubiegamy o promesę, to później płacimy jeszcze opłatę skarbową za udzielenie koncesji. No i ewentualnie opłata skarbowa za płynącą sto siedemnaście złotych. Czas oczekiwania to dwa miesiące, tak nam potwierdziły instytucje, które opiniują i udzielają tych koncesji, że tyle to trwa. Jaka jest procedura udzielenia koncesji? Więc należy złożyć wniosek o koncesję do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dokładna lista dokumentów, jaka ma zostać załączona do tego wniosku, jest w opisie do filmu. Ministerstwo ocenia formalnie i merytorycznie wniosek. Ministerstwo wystąpi o opinię właśnie do szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego, do ministra Rozwoju i Technologii, do szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i komendanta wojewódzkiego Policji. Ministerstwo wrac-, zwraca się z, jakby do Ciebie jako do wnioskodawcy z projektem koncesji i na tym etapie możemy sprawdzić, potwierdzić, uzgodnić, czy wszystko w tym projekcie koncesji jest właściwe. I na tym etapie, na etapie już składania wniosku, my musimy mieć zaświadczenie o kursie zawodowym, opinię z tych instytutów wszystkich o e, tych zatwierdzających naszą technologię, czy to do systemu rejestracji broni, czy tych warunków produkcji, e, magazynowania broni, więc to już musi być na tym etapie wszystko gotowe. Tutaj tylko są opinie, które ministerstwo sam, samo, o które samo występuje do tych instytucji. I po uzgodnieniu treści tej koncesji jest decyzja o przyznaniu koncesji lub odmowie. Jeżeli jest odmowa, można zwrócić się do ministerstwa o ponowne rozpatrzenie sprawy. Oczywiście no, trzeba zaargumentować, co uważamy, że zostało źle zrobione, przy czym to jest no, ten sam, właściwie ten sam urzędnik albo kolega z biurka obok będzie oceniał, czy ta praca została wykonana prawidłowo, więc tu z praktyki najczęściej te, chyba są ewidentne błędy, ale z praktyki raczej wiemy to, że te decyzje są potwierdzania i dopiero można złożyć skargę, jeśli jest ponowna odmowa, skargę na decyzję do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego W S A w Warszawie, który bada cały prawidłowość całego procesu i potwierdza albo uchyla tę decyzję Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Można ubiegać się też o przyrzeczenie udzielenia koncesji, czyli o promesę. Nie, sama promesa nie, upro, nie upoważnia jakby do prowadzenia działalności w zakresie obrotu, tego obrotu specjalnego, ale jeżeli, my, jeżeli po otrzymaniu promesy złożymy wniosek o koncesję w okresie ważności promesy, to minister ma obowiązek wydać już y, koncesję. Promesa precyzyjnie określa, jakie warunki musi spełnić przedsiębiorca, aby uzyskał, y, aby uzyskał koncesję. Promesa jest ważna na minimum sześć miesięcy. Minister może odmówić wydania y, promesy, jeżeli na przykład w międzyczasie Może odmówić wydania koncesji, jeżeli w międzyczasie zmieniły się dane we wniosku o udzielenie promesy. Przedsiębiorca nie spełnia wszystkich warunków podanych w promesie, albo jest uzasadnione zagrożenie obronności lub bezpieczeństwa państwa albo porządku publicznego i przedsiębiorstwo znajduje się w likwidacji lub toczy się wobec niej postępowanie upadłościowe. W tym filmie nie będę zajmował się elementami wniosku o udzielenie koncesji. Cała dokładna lista, co trzeba załączyć do wniosku na dzień dobry, jest w opisie do filmu. Tam jest szczegółowo wszystko wyjaśnione. Są tam też podane również rozporządzenia dla bardziej wnikliwych, które na przykład opisują, jakie warunki techniczne należy spełnić, ażeby uzyskać pozytywną opinię na przykład Instytutu Łukasiewicza co do właśnie, żeby pozytywnie zaopiniował nasz wniosek. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego, miłej produkcji broni.